Ej, słuchajcie, powiem wam szczerze, że to jest chyba już 15. raz, kiedy ja zaczynam nagrywać i za chwilkę oszaleję. Dlatego zróbmy tak, że już bez dalszych wstępów mówi Basia Zajączek, a to jest mój pierwszy podcast. I w ogóle zanim zaczniemy, to chciałabym podzielić się z wami pewną dygresją. Mianowicie sam pomysł na założenie tego podcastu przyszedł mi do głowy, kiedy jakiś czas temu byłam na biegówkach w Czechach. I tam przez kilka dni sobie chodziłam w tej nazad, w tych nartach po górach. I kiedy tak walczyłam z żywiołem i przedzierałam się przez zaspy śnieżne i tam śnieg mi w oczy padał, a ja wiecie, walczyłam o życie, to przychodziły mi do głowy takie luźne myśli, takie tam. Między innymi przyszło mi do głowy, ilu rzeczy ja się nauczyłam w ciągu ostatnich kilku lat i jakie to w ogóle fajne, że ja miałam taką możliwość się ich nauczyć. A potem pomyślałam sobie jeszcze, że w sumie spoko byłoby podzielić się tymi rzeczami z innymi i dlatego wymyśliłam, żeby założyć ten podcast. I wszystko byłoby spoko, gdyby nie to, że jedyna rzecz, której nie potrafiłam wymyślić tam walcząc z tym żywiołem, to właśnie to, jak zacząć i od jakich słów zacząć. Bo w ogóle wiecie co, wydaje mi się, że to pytanie, to jak zacząć, należy do tej samej kategorii pytań, co to kim jesteśmy, albo dokąd zmierzamy, albo tam, nie wiem, jakie płatki sobie kupić dzisiaj na śniadanie. Bo w sumie od tego, jak zacząć, jak się zacznie, zależy to, jak dalej potoczą się te nasze losy. I niezależnie, czy to zaczynamy pisać magisterkę, czy zaczynamy uprawiać nowy sport, czy uczyć się języka. Bo często ten początek właśnie definiuje to, czy potem będziemy z chęcią podchodzić do tej naszej pracy, czy nie, czy może w ogóle nie będziemy kontynuować. I oczywiście znam takich pracusiów, takich przodowników pracy, co jak już sobie wymyślą, co chcą osiągnąć, to po prostu siadają i zaczynają to robić. Tak jakby to była, nie wiem, najłatwiejsza rzecz na świecie. Kumacie to? I ja niestety nie należę do takich właśnie przodowników pracy, więc zanim kiedykolwiek cokolwiek zacznę robić, to muszę spędzić najpierw naprawdę długie godziny albo dni myśląc i zastanawiając się i martwiąc się i analizując i rozbierając włos na czworo, zanim ostatecznie siądę i zacznę to robić. Na szczęście w ciągu wielu lat edukacji, wypracowałam sobie swój własny, autorski sposób na zaczynanie. Dlatego ten podcast zacznę tak, jak zaczęłam magisterkę. No nie dokładnie tak samo na szczęście, ale tak jak zaczęłam magisterkę, czyli zacznę od początku.
Jeszcze raz witam serdecznie w moim pierwszym podcaście. I w ogóle to jest pierwszy odcinek pierwszego podcastu, także debiut do kwadratu. Tak jak mówiłam, ja się nazywam Basia Zajączek i od 7 lat pływam na żaglach, a od 4 lat jestem instruktorką żeglarstwa. Więc myślę, że w związku z tymi informacjami i z samym tytułem podcastu nikogo nie zdziwi, że będę mówić tutaj właśnie o żeglarstwie. Natomiast wydaje mi się, że może pojawić się pewna wątpliwość, szczególnie wśród ludzi, którzy już żeglują i od jakiegoś czasu obracają się już w tych kręgach żeglarskich. Mianowicie taka wątpliwość pod tytułem: Jezu, dziewczyno, serio? Kolejny żeglarski serwis? Kolejna strona poświęcona żeglarstwie? Przecież internet pęka w szwach od takich rzeczy. Ile to jest blogów, ile artykułów, ile stron poświęconych żeglarstwu. Wiesz, jak masz jakieś pytania, to po prostu klepiesz w internet, w Google'a, wysyłasz i już masz. I już masz odpowiedzi na wszystkie pytania, które chcesz. No i widzicie, tak jak mówiłam, to nie nagrywam pierwszy raz tego podcastu, więc jak się domyślacie zapewne, mam już gotową odpowiedź na tę wątpliwość i brzmi ona tak. Otóż nie mogę się z tym zgodzić, żeby wszystko o żeglarstwie zostało już powiedziane, a tym bardziej nie mogę się zgodzić, że tak łatwo jest znaleźć odpowiedzi na pytania, które cię nurtują w internecie. Bo z własnego doświadczenia wiem, że pomimo, że jest bardzo dużo fajnych stron w sieci, które są poświęcone żeglarstwu i artykułów, które zawierają super przydatne informacje często, to pomimo tego czasami, kiedy szukałam odpowiedzi na jakieś konkretne pytanie, to w pewnym momencie docierałam do takiego martwego punktu. Bo wiecie, zanim się w ogóle przedarłam przez te artykuły pozycjonujące, tę dawkę ogromną dezinformacji w poszukiwaniu jakiejś jednej, chociażby małej cząstki informacji, która mi się przyda, to potrafiłam zapomnieć, czego szukałam na początku. Nie? No nie, nie dosłownie, ale naprawdę było to takie... Bardzo dużo wysiłku trzeba było włożyć w to, żeby naprawdę coś znaleźć. I tak czasami zdarzało się tak, że właśnie w tym informacyjnym kręgu poszukiwań trafiałam na taką ślepą uliczkę, gdzie ani w te, ani we w te. Po prostu nie dało się stamtąd ruszyć. I wtedy, no cóż, no wtedy pisałam maile na przykład do ludzi albo pytałam moich znajomych, którzy mogliby coś wiedzieć na dany temat. I dzięki temu często faktycznie udawało mi się znaleźć jakąś odpowiedź na pytanie, które mnie nurtowało. Natomiast po pierwsze wymagało to bardzo dużo wysiłku ode mnie, czy tam trochę wysiłku, nie? Więcej niż wklepanie hasła w internet i tyle.
A po drugie, nadal niektóre pytania pozostały bez odpowiedzi i czekają se gdzieś tam na ich wielki dzień, kiedy oświeci mnie i rozwiąże te wszystkie wątpliwości i rozwieje na cztery strony świata. No, natomiast nie jest też tak, że uważam się za największą specjalistkę w dziedzinie żeglarstwa i że mam odpowiedzi na wszystkie pytania, bo pozjadałam wszystkie rozumy i teraz mogę tymi odpowiedziami wam sypnąć to jak z rękawa i wszyscy będą szczęśliwi. No bo nie jest tak. Prawda jest taka, że jestem po prostu Basią, która lubi pływać na żaglach i nie będę ukrywać, że jestem kujonem w życiu prywatnym, więc mnie strasznie cieszy, kiedy mogę się nauczyć jakiejś nowej rzeczy albo dostać nową informację z tych tematów, które mnie interesują. I wiem, że jest to taki wykorzystywany, nadużywany i w ogóle wyświechtany frazes. No ale naprawdę ja się ciągle uczę i myślę, że to jest super. Bo w ogóle zauważyliście, że od jakiegoś czasu jest taka tendencja, że strasznie dużo ludzi mówi o tym, że o, jak to fajnie jest dzielić się z innymi swoją pasją, jakie to jest super inspirujące słuchać o tym, jak tam ludzie robią takie super rzeczy i tam w ogóle super i super. O Jezu, i ciężko jest czasami <laughs> lodówkę otworzyć, żeby nie oberwać po twarzy tym takim coachingowym bełkotem. No ale mimo że uważam, że od tej dawki coachingu i entuzjazmu można naprawdę się spocić i dostać kociokwiku, to wydaje mi się, że w sumie mną kierowało coś podobnego, kiedy zakładałam ten podcast, bo kiedy chciałam zostać instruktorem żeglarstwa, to miałam takie dwie idee w głowie. Pierwsza z nich była taka, że chciałam, żeby to był taki kolejny krok do tego mojego żeglarskiego rozwoju, żebym właśnie nauczyła się nowych rzeczy i żebym tam jakoś pogłębiła tą moją wiedzę o tych rzeczach, które już tam umiałam, czy miałam opanowane w pewien sposób. A drugą ideą było to, że myślałam sobie, że to by było takie fajne, żeby pokazać innym ludziom, że żeglarstwo może być świetnym sposobem na spędzanie czasu. A po drugie, że jest to taka umiejętność, która nie wymaga od nas, żebyśmy mieli długą brodę i fajkę w zębach i tam, nie wiem, walczyli ze sztormem ciągle. Tylko jest to taka umiejętność, która może sprawić dużo satysfakcji z samego faktu, że ją posiadamy i że umiemy zrobić rzeczy. I z tego samego powodu, pomijając oczywiście te wszystkie instagramowe klisze, założyłam ten podcast. Bo pomyślałam, że spoko byłoby podzielić się z innymi ludźmi tym, czego ja miałam szansę dotychczas się dowiedzieć. Bo na przykład tak jak ja byłam kiedyś na początku tej mojej przygody z żeglarstwem, Tak jak jeszcze bardziej na początku niż jestem teraz, bo teraz ciągle uważam, że jestem na początku, ale jest to trochę dalszy początek niż kiedyś. Więc dla takich ludzi, którzy zaczęli już żeglarstwo i chcieliby się dalej w nim rozwijać, chcieliby to kontynuować, bo uważają, że jest to fajne i chcieliby się nauczyć więcej, nauczyć bardziej. Chciałabym, żeby to dla nich było przydatne, żeby te tematy, które tutaj będę poruszać, żeby były dla nich ciekawe i żeby mogli się czegoś dowiedzieć dalej, żeby to im pomogło właśnie w tej ścieżce kariery żeglarskiej. Bo słuchajcie, nie ma żadnego podręcznika, jak rozwijać się w żeglarstwie. Bo są oczywiście podręczniki, jest podręcznik tam, nie wiem, nawigacji, żeglarza jachtowego, jakiejś, nie wiem, meteorologii, ale nie ma takiego podręcznika, który mówi, słuchaj, jak chcesz się rozwijać żeglarsko, to musisz zrobić to, to, to i to. Więc chciałabym, żeby ten podcast był takim trochę drogowskazem dla ludzi, którzy chcą dalej iść w żagle. A poza tym chciałabym, żeby był też ten podcast dla ludzi, którzy w sumie nie pływają na żaglach, nigdy łódki na oczy nie widzieli, ale zawsze ich tak kusiło, wiecie, takich kręciło to, żeby rzucić to wszystko i pojechać na żagle, zostać wilkiem morskim. <laughs> Więc chciałabym, żeby po pierwsze podcast był przydatny dla ludzi, żeby był ciekawy, a poza tym chciałabym, żeby był też fajny, bo pewnie zauważyliście, że ja mam sporą słabość do słowa fajny i używam go nagminnie. I chociaż wiem, że słowo fajny jest bardzo niefajne i boję się, że za chwilę mi tutaj wylecą jacyś grammar nazi i inni miłośnicy języka i powiedzą mi, że niby taka literatka i tyle języków zna i tam bloga chce pisać i podcast prowadzić, a no takich nie wie podstawowych zasad języka polskiego. No ale nie będę się tym przejmować, bo po pierwsze to jest mój podcast i mogę sobie tutaj mówić co chcę. A po drugie, każdy z nas, i to każdy, jestem przekonana, że każda osoba na świecie ma takie swoje te grzeszki, te takie drobne przyjemności, które lubi sobie serwować, mimo że powodują one taki, wiecie, taki mały wyrzut sumienia, takie ukłucie wyrzutu sumienia. I właśnie słowo fajny i jeszcze kilka innych słów, bo też słowo super, <laughs> to są właśnie te moje grzeszki. A na koniec chciałabym powiedzieć jeszcze dwa słowa o samej formie tego podcastu. Bo jak pewnie zauważyliście, chyba ze dwa razy użyłam zamiennie słowa blog i podcast. Jakby nie jest tak, że ja myślę, żeby się mylą te dwa pojęcia. Po prostu, jeżeli jeszcze nie wiecie, to teraz wam powiem, że oprócz podcastu jest jeszcze blog, który jest pod tą samą nazwą co podcast i w sumie piszę na tym blogu to samo, o czym mówię w podcaście. Tylko nie jest tak, że mam napisany tekst i teraz siedzę przed mikrofonem i mam przed sobą ten tekst i czytam wam go słowo w słowo, bo nie jestem poetką, <laughs> która na wieczorku literackim stoi i odczytuje to, co napisała.
No bo wydaje mi się, że jednak te podcasty powinny mieć taką trochę luźniejszą formę niż blog. Natomiast forma, ta podwójna forma podcastu i bloga jest totalnie eksperymentalna. I pomysł na tę formę wziął się stąd, że jakiś czas temu stałam się ogromną fanką podcastów i dlatego moją pierwszą myślą było, że naturalną formą tej mojej ekspresji myśli będzie podcast. Natomiast jednak, no nie będę ukrywać, że jestem po pierwsze trochę przywiązana do słowa pisanego i jednak chciałam mieć tego bloga, a po drugie, kiedy ktoś wklepie hasło w internet i wyskoczy mu jakiś wynik, to prędzej znajdzie bloga, na którym będą te informacje, no bo tam będą te słowa klucze, o których wam mówiłam, niż znajdzie podcast, który będzie musiał przesłuchać od dechy do dechy, żeby w końcu znaleźć te informacje, której szuka. Także jeżeli ktoś sobie ceni lapidarność wypowiedzi, no to na blogu ciach, proszę bardzo, można sobie przeczytać, można zrobić łatwo notatki. A w ogóle słuchajcie, mam takiego znajomego, który trochę siedzi w tych filmowo-podcastowych sprawach. I kiedy przyszłam do niego taka dumna z tym moim pomysłem, że będę miała taką podwójną formę i podcastu, i bloga, i mówię mu, ej stary, słuchaj, tak wymyśliłam i co prawda będę musiała 2 razy więcej roboty w to włożyć, ale to chyba będzie fajne i coś tam i może się będzie przydawać ludziom. To wiecie, co on mi powiedział? To on mi powiedział tak, weź stara, nikt nie czyta już blogów teraz. Kumacie to? Powiedział mi, że nikt nie czyta tych blogów. W ogóle zero jakiegokolwiek zachwytu, a nie aprobaty. No ale niemniej postanowiłam spróbować i zobaczymy, jak to się rozwinie dalej. To tyle słowem wstępu. Także następnym razem zajmę się już czymś poważniejszym, bo mimo że pozostanę cały czas w tym temacie początków, bo jakoś tak mi się to przykleiło, to chciałabym już mówić o tym, od czego zacząć żeglarstwo. Czyli czy lepiej jest po raz pierwszy pojechać na rejs żeglarski morski, czy na śródlądzie. I o tym, jakie są podstawowe różnice pomiędzy jednym a drugim oraz czego można się spodziewać na każdym z tych wyjazdów. Także na dzisiaj to już koniec, więc dzięki wszystkim, którzy posłuchali mnie do końca. I dajcie znać, jeżeli jest coś, o czym chcielibyście się dowiedzieć z tych okołożeglarskich spraw. A jeżeli uważacie, że było spoko, to zapraszam na kolejny odcinek już niedługo. Żegnam się z wami, cześć!